Czasami w FIFA dochodzi do kompletnie niezrozumiałych sytuacji.
Plenty of forward momentum here. Oh, they've got to score!
Więc nie ma się co dziwić, że Bonucci wolał po prostu kibicować z trybun niż grać w takim meczu. Natomiast bezapelacyjnie w tym roku, jeżeli chodzi o najbardziej niezrozumiałą rzecz, jest po prostu rynek transferowy. Jednakże przychodzę z odsieczą dla wszystkich osób, które gdzieś tam foderki trzymają i czekają na to, żeby w końcu sprzedać je z klubu. Prawdopodobnie właśnie ten moment będzie nadchodził. I tylko przypomnę, że jeżeli ktoś chce mi pomóc w drodze do 100 tysięcy, to doskonale wiecie, co robić, żeby ten algorytm poprawić. Dobra, lecimy z dzisiejszym materiałem. Tak jak wspominałem, rynek transferowy w tym roku przeżywa istną katastrofę. Karty, które są ocenione na 83, bez problemu można kupić za 850 końców. Karty 84 w najgorszym przypadku kosztują aż 2000 końców, a karty walkoutu można kupić za mniej niż 10 tysięcy. Aby ratować rynek transferowy, ostatnio do gry weszło SBC N'Golo Kante i powiem wam tak szczerze, że to SBC jest dość opłacalne, ponieważ pomimo tego, że są spore wymogi, to wciąż i tak jak za taką kartę naprawdę warto i bardzo dużo ludzi chciało, żebym ja również go zrobił. Natomiast nie, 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 starego wygi nie oszukacie i jej tak łatwo. Oczywiście SBC to wyszło tylko i wyłącznie po to, aby zczyścić ludzi z kart, bo jak dobrze wiemy, większość z was te foderki trzyma i nie ma się ku temu co dziwić. Natomiast prawdziwa bomba nadeszła wczoraj wieczorem. Jeżeli ktoś z was jeszcze nie wie, to wczoraj na Twitterze w kodzie gry pewien użytkownik znalazł oficjalnie już potwierdzony przez Futwatcha ziomka, który nigdy się nie myli. Mianowicie jest taki oto zapis. Ikona podstawowa, paczka właściwie z gwarantowaną ikoną podstawową. Tutaj jeszcze 5 piłkarzy od overalla 81 do 86, również paczucha, paczka z gwarantowaną kartą hero, czyli bohatera oraz jeszcze gwarantowany zawodnik z przynajmniej jedną statystyką ocenioną na 82 lub wyżej na swojej głównej karcie. I bezapelacyjnie jest to prawdziwa bomba i myślę, że coś, co naprawdę mega ruszy rynek transferowy w górę, bo myślę, że większość z Was będzie chciała zrobić takie SBC z racji tego, że ma dużo tych kart. Pewnie część z Was posprzedaje, oczywiście to na samym początku nie będzie aż tak warto, bo mimo wszystko jeszcze ludzie będą mieli karty, ale za około kilka dni myślę, że po wyjściu tych SBC naprawdę rynek pójdzie mocno w górę, bo po prostu ludzie kart nie mają, a właściwie mieć nie będą. Na pewno jedno mogę wam zagwarantować. To nie będzie najtańsze SBC w historii FIFA. Na pewno będzie to właśnie jedno z droższych SBC, ale wciąż na tyle opłacalne, że ludzie po prostu rzucą się na zrobienie tego, bo myślę, że już EA wie, że to jest najwyższy czas, żeby ten rynek mocno podnieść do góry, bo to, co dzieje się na ten moment, jest po prostu żałosne.
Trzeba wziąć też jedną rzecz pod uwagę. SBC o ikony nigdy nie wyszło tak wcześnie, jak EA planuje teraz. Możliwe, że to jest jakaś ewentualna próba icon swapów już, ale szczerze nie sądzę. Wydaje mi się, że jest to po prostu jawny krok, aby ratować rynek transferowy, bo im to się kompletnie nie udaje, a ceny też ikon w tym roku nie są jakieś zabójcze. Bo jak widzicie, no te najsłabsze ceny pod względem jakości oczywiście, czyli tych kart najsłabszych już są bardzo niskie, ale jeżeli chodzi nawet o te grywalne karty, no to jak na miesiąc po premierze gry, to i tak nie są jakieś abstrakcyjne wartości, no i EA musi coś absolutnie z tym zrobić i ciekawi mnie bardzo, czy to SBC podbije na tyle rynek transferowy, że w końcu będzie to jako tako się opłacać, bo nawet te grywalne karty już wcale nie są takie drogie, jak wam się wydaje. Cristiano Ronaldo w FIFA to już nie robi nic innego więcej niż po prostu spada, jeżeli chodzi o cenę. To już jest jaka kwota? 860, 870 tysięcy. Spadek o 100 tysięcy, nie wiem, w przeciągu kolejnych kilku dni. Ta karta kosztowała jeszcze ponad prawie 1 100 000 ledwie tydzień temu. Spadek o 200 koła to jest naprawdę coś niesamowitego. I dzięki Wektor za suba, przepraszam, zapomniałem znowu wyłączyć, możecie też zostawić. Natomiast jeżeli chodzi o wyjście SBC właśnie o kartę bohatera, to powiem wam tak szczerze, że jest na tyle tych kart nic nie wartych pokroju jakiegoś Dempseya, Camposa, nawet Gomez, no Keane może troszkę bardziej się wyróżnia, Fernando Morientes też na pewno, ale jest na tyle takich, wiecie, słabych kart, że po prostu to SBC też nie będzie jakieś wyjątkowe, bo pewnie większość z nich będzie leciały karty pokroju takiego Rikena, przykro mi też powiedzieć Jerzego Dudka, a szansa na trafienie, nie wiem, takiego Pele czy innych jeszcze mega grywalnych kart będzie praktycznie zerowa, bo nawet zobaczcie to, ile jest takich kart poniżej, nie wiem, 100 tysięcy to prawie każda FUT Hero, ale tak powyżej to szansa trafienia będzie zerowa. Też stawiam, że to nie będzie tak, że powtarzalne i rób ta se ile chce ta, tylko pewnie będzie to dosłownie jedno do zrobienia, także aż tak dobrze nie będzie. Jerzy Dudek coś tam cenę trzyma, ale też już mocno spadł. A zobaczcie, ile jest tak naprawdę kart wartych powyżej 300 tysiąca bohaterów. Jest ten Keane, może Cole, Di Natale, Ginola, Keane, Cordoba i praktycznie na tym lista się będzie zamykała, jeszcze Morientes, Pele. I to dosłownie jest na palcach jednej ręki ilość kart, które są coś więcej warte, także myślę, że to SBC będzie akurat takim, wiecie, typowym zapchaj dziurą i trafienie czegoś tutaj będzie dobrego graniczyło z cudem. Jeżeli chodzi o kolejną zapchaj dziurę, to jest to przede wszystkim SBC 81, 86 i 5 piłkarzy z tego właśnie SBC, z takiej paczuszki byśmy dostali. No to szansa trafienia z tego czegokolwiek dobrego jest już praktycznie zerowa, Bo te karty są na tyle słabe. Jeżeli tu będzie możliwość trafienia wszystkich kart specjalnych, no to jeszcze jako tako, ale i tak wciąż uważam, że będzie to bardzo słabe SBC i też mi się wydaje, że najtańsze nie będzie, to też zresztą dobrze, no bo come on, jest początek gry. Nie kończmy już tego, może od razu wypuśćmy 8-5 plus razy 10 i nara. Natomiast wracając na ziemię, wydaje mi się, że to SBC będzie wymagało jednak tych kart specjalnych w środku, no bo mówię, no tutaj co Varane tylko i tak naprawdę tyle, bo reszta to Quixel. I dodatkowo jeszcze na pewno nie będzie w środku możliwość trafienia ikon, no chyba że będzie, no to wtedy to już będzie naprawdę mega mocne SBC. Omawiając jeszcze to ostatnie SBC, to go nawet nie biorę pod uwagę, no bo gwarantowany piłkarz z jednym atrybutem 82 lub wyższym na swojej głównej karcie, to przecież może być dosłownie każdy, nawet największy bolec. Stawiam, że to SBC może być wymienne, znaczy przepraszam, oczywiście nie wymienne, ale powtarzalne i może być ono dość tanie. Też wiecie, żebyśmy się spłukali z kart, a przy okazji dużo właśnie takich SBC zrobili i poczuli chociaż jakąkolwiek szansę na trafienie czegoś dobrego, więc wydaje mi się, że takie SBC nie może być drogie, bo to naprawdę no nie jest nic dobrego, bo 82 na karcie to ma tyle zawodników, że to w ogóle głowa mała. To nawet nie musi być złoty gracz. Jedno natomiast jest naprawdę pewne. Nadchodzi w końcu odsiecz dla rynku transferowego, bo to jest naprawdę rzecz, którą ta gra potrzebuje, ale i tak jest to moim zdaniem zdecydowanie za późno. Nie wiem dokładnie, kiedy to SBC się pojawi, może dzisiaj, może jutro, a może dopiero w następnym tygodniu, ale fakt jest jeden, że na pewno się pojawi albo w formie icon swapów, albo zwykłej, ale raczej o icon swapy wątpię, bo po prostu byłoby więcej rzeczy w kodzie gry i też te nagrody nie byłyby jakieś wybitne oprócz paczki z ikoną. Tak samo wiele osób pytało o tego N'Golo Kante, słyszałem, że on naprawdę jest świetny, jeżeli ktoś chce zrobić, to polecam, ale obecnie bym już czekał na to, co wyjdzie, bo moim zdaniem jest teraz nie warto z racji tego, że może być dużo niesamowitego kontentu. Nkunku jest w miarę tani, jeżeli ktoś tam jest zafascynowany tego typu kartą, to również warto zrobić, a tak to obecnie raczej nic ciekawego się na tyle FIFA nie dzieje, żeby warto było to omawiać. Róbcie złote wymiany, bo naprawdę tak jak mi oddają, to jest w ogóle głowa mała. Zresztą zrobimy jedną i wam to udowodnię. <coughs> To był żart oczywiście z tymi paczkami. Tak naprawdę chodziło mi o paczkę podglądu.